Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch. Mamy czwartek, więc wjeżdża T N P, to nie pewniaczki, pamiętajcie. I niestety na czerwono. O ile ten pierwszy kupon nie siadł nam dwa zakłady, o ile ten drugi, do którego zaraz przejdziemy, mnie bardziej boli. Ale pokrótce. Pierwszy kupon. Real ładnie, szybko na zielono. Lipsk niespodziewanie przegrał, ale półtorej bramki wpadło. Inter na trzy zero stabilnie. Salzburg tylko dwa do zera się skończyło. Brakło niestety nam bramki. Bodo skończyło się dwa dwa, Glasgow Rangers też dwa dwa, ale tam było tylko półtorej bramki. Ajax Amsterdam. Po odejściu Ten Haga Ajax wygląda strasznie tak, mm, strasznie się waha. Albo traci i strzeli dużo, albo tak jak ostatnio ubogo, uboga liczba strzelecka. Antony jeszcze tam przestał trenować, że niby jakąś kontuzję ma, że chce do Manchesteru. Ciężko. Bayern na spokojnie. I Manchester z Liverpoolem. Jest. Na plus dwie i pół bramki wpadło, ale niestety sześćset sześćdziesiąt osiem złotych nie zgarnęliśmy. Szkoda. No i ten drugi kupon, który mnie bardziej boli. Arsenal spokojnie pokonał Bournemouth. Club Brugge wygrał swój mecz. Lille z Paris Saint-Germain, no to tak jak wam mówiłem, jeśli oni od środka siebie nie zepsują, to tam ta liga będzie rozbita w pył. I Napoli, Napoli kupon uratowali, także spokojnie Napoli do przodu. No i Borussia do osiemdziesiątej dziewiątej minuty prowadziła, przegrała dwa do trzech. Szkoda, bo dwieście sześćdziesiąt trzy złote wleciałoby na nasze konto. A tak musimy szukać szczęścia w nowych kuponach. Szkoda. I przechodzimy do nowych kuponów na ten weekend. Obstawiam teraz mniej, ale chcę coś wygrać, żeby było, żeby się to wyrównało, bo na razie mamy stan rywalizacji dwa do jednego na przegrany kupon, a tak nie może być. I wybrałem sobie oczywiście overall bramkowy, który bardzo lubię. Cztery mecze. Tam, gdzie w ostatnich meczach padało dużo bramek. City punktuje w każdym meczu dużo bramek. Liverpool traci dużo, ale zazwyczaj tam wpada te dwie i pół bramki. Teraz muszą się już odblokować z Bournemouth, bo to już nie ma, no, no, to już nie ma mowy na potknięcie chyba. Paris Saint-Germain, no to tak jak wam mówiłem, jeśli nikt ich nie ugryzie od środka, no to tam nie ma mocnych yy, na nich. I Bayern Monachium z Borussią Mönchengladbach, no Bayern jest tak rozpędzony, że dwie i pół bramki to jest musowo. Za pięćdziesiąt złotych, sto trzydzieści złotych i nie rozgadujemy się za dużo. Ale za to drugi kupon, też nieduży, ale bardzo ciekawy. Liverpool z Bournemouth, tak, wziąłem dwa te same mecze, ale Że w pierwszej połowie padnie bramka, jedna przynajmniej, a w drugiej połowie padnie dwie bramki. Mamy na to jeden dziewięćdziesiąt cztery. Bardzo zachęcający kurs na to. Nie, ciekawi. Manchester City Crystal Palace. Spotkanie, że Manchester City wygra i padnie półtorej bramki. jeden trzydzieści. Bardzo dobre. E, Barcelona z Valladolid. Że w pierwszych piętnastu minutach nie padnie bramka. Dałem, że tak. Że nie padnie bramka w pierwszych piętnastu minutach. To jest jeden pięćdziesiąt jeden. Myślę, że Valladolid się zabunkruje zaraz od początku i ciężko będzie to przebić. W Grand Prix Belgii, który wraca teraz po wakacyjnej przerwie, że wyjedzie na tor safety car. Dałem, że tak, że wyjedzie przynajmniej raz, jeden trzydzieści osiem. I zaczynają się Mistrzostwa Świata w siatkówce Ukraina-Serbia. Dałem na Serbię jeden dwadzieścia pięć za pięćdziesiąt złotych. Mamy dwieście osiemdziesiąt dziewięć i osiem groszy do zgarnięcia. Myślę, że ten kupon jest naprawdę, naprawdę bardzo fajny. No i chcę się, chcę się, chcę, żeby się zazielenił. I tego Wam też życzę. Piszcie oczywiście, co tam ciekawego Wy obstawiacie, jak Wam się podoba moje kupony. Tutaj taki bardziej standardowy na overallek, ale tu taki bardziej kombinacyjny. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!